Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Państwa wszystkich serdecznie na live'ie tutaj dzisiaj. Znowu mam włosy umyte jak po huraganie, ale to bardzo przepraszam. Nie było fryzjera w pobliżu. <laughs> Można się uśmiać troszeczkę. Proszę Państwa, zadajecie mi Państwo, czy w nocy, czy bo nie możecie wytrzymać, czy w dzień. Dzwonicie pytanie, czym uchronić się, jeżeli ugryzie bąk, czy komar, zwłaszcza dzieci, jak się bawią dłużej na, na zewnątrz, co robić. Więc są takie jak Rostil w aptekach, różne takie, może inaczej troszeczkę się nazywają też, ale one dość nie pomagają, bo ludzie mówią, że nie pomagają. Natomiast co ja chciałam Wam powiedzieć? Tutaj ugryzł mnie, tutaj, o, widać, tak? Komar i zaraz, bo ja mam takie, takie uczulenie, już Wam powiem tylko te włosy. Spróbuję coś z nimi zrobić. Tak. Proszę Państwa, trzeba, jak ktoś ma tego kwiatka geranium, jak nie ma, to niech sobie go kupi, zamówi. Trzeba zrobić wyciąg. Żeby zrobić wyciąg, żeby była chociaż setka tego wyciągu, to trzeba dwa duże kwiatki. Tak, proszę Państwa. Teraz tak. Jeżeli to są dzieciaczki, to nie będziemy im smarować, bo to musi być spirytus i wódka dodane dzieciakom, to bierzemy trzy cztery takie listki, zgniatamy, bo w zależności jak to jest ugryzione, i możemy zgniatać na tym, co zostało ugryzione, czyli tak po prostu na tym, co zostało ugryzione, przytrzymać dłużej. Zaraz zauważycie, że wyciąga tą wodę ten jad, takie białe po ugryzieniu to, co swędzi, i zaraz przekładamy drugi listek. Ale jeżeli ktoś nie ma takiego kwiatka, a ma, proszę Państwa, czerwoną cebulę, no to taka jest szybka reakcja, czy by szerszej ugryzł, czy co, to ja tutaj właśnie Wam chciałam to przekazać, bo prosiliście mnie. To kroi plasterek czerwonej cebuli. Jeżeli ktoś ma wyciskarkę, to wyciśnie nawet sok z tej cebuli, bierze na watkę i takiemu dziecku potrzyma chwileczkę. Jeżeli jest ugryzienie przez jakiegoś owada gdzie można dostać wstrząsu, czyli przez szerszenia jeszcze, czy przez pszczołę lub inne, to tylko ratuje ta czerwona cebula. Przekroimy. Dorosły człowiek, jak nie ma wyciskarki, nie ma niczego pod ręką, przekroi cebulę na pół, czy nam na te i przyłoży i trzyma długo. Ta cebula nie dopuści, żeby ten jad dalej w te nerwy, żeby paraliżowało nerwy, tylko ona wyciąga i trzeba tak co trzy minuty przykładać tą cebulą przez trzy cztery razy, wtedy wyciągnie, już nie jeden się przekonał, wyciągnie ten jad. Ale jeżeli pogryzły dziecko komary, to też cebula, ale nie będzie to dziecko cały czas miało tej cebuli na siebie, bo ona ma intensywny zapach. Dlatego też mamy zrobione zawsze z tego geranium te listeczki, proszę Państwa, i nakładamy. Szybciutko neutralizuje po ugryzieniu. Proszę Państwa, tak, szybko neutralizuje po ugryzieniu to swędzenie, bo to tak swędzi, boli i czerwone miejsce jest. Czyli witamy tutaj Danusię i pozdrawiam serdecznie. Tak, pozdrawiam wszystkie panie, które też dzwoniły do mnie. O, jak urywałam kwiatka, tu nie patrzyłam, to urwała przez pomyłkę. Bardzo też korzystny jest, jak ktoś po prostu ma zrobiony wyciąg z mirta, bo chciałam Wam powiedzieć, że wyciąg z mirta, to tego mirta musimy mieć co najmniej tak, taki mały słoiczek mirta i pół setki alkoholu i wymieszamy. Mieszamy to tak siedem dni, później dolewamy pół setki, może setkę, można, w zależności jakie to gałązeczki będą, a jaki słoiczek spirytusu. Wtedy po następnych siedmiu dniach wtedy nacieramy. Jak idziecie gdzieś, będziecie mirtem pachnąć, to po prostu można skropić ciało, czy jeżeli ktoś nie ma zrobionego takiego, niech weźmie, urwie mirt i rozgniecie, czy włoży do kieszeni kilka, ze dwie, trzy takie gałązeczki, rozgniecie. Żaden, żadna, żaden komar się do Was nie przyczepi. Sprawdziłam to na sobie, bo ugryziona zostałam chyba trzy czy cztery razy niżej kolana, brzuszek u nogi i wyżej, więc szybka reakcja to był najpierw to, co miałam pod ręką, bursztyn. No to było tylko na chwilę, ale później anginowca wzięłam i przestało, ale wieczorem znowu zaczęło, więc chciałam całkiem zniwelować, więc wzięłam tego mirta po prostu i tym mirtem, proszę Państwa, no, Posmarowałam, potarłam i czerwone zniknęło. Tak to by ze trzy dni siedziało takie twarde, czerwone, bolałoby. Dzieci tego nie lubią, dorośli też tego nie lubią, czyli albo mamy anginowca, wyciąg z anginowca, albo taki, albo mirt. Tak samo taki sam, e, potrzymać go, proszę Państwa, do kieszeni, czy potrzeć, on ma intensywny zapach, to mirt, albo, tylko nie bukszpan, tylko prawdziwy mirt, albo geranium, czyli anginowca, ten, który jest na gardło. Zawsze przed, żeby nie zachorować, dodajecie takiego listka umytego do herbaty, samego tego listka bez tego ogonka, czyli samego listka można całego dodać dzieciom, to można tylko tą jedną po prostu i troszeczkę koperku takiej dzieciom od trzech czterech lat, żeby bardzo czuły się fajnie. Sprawdzone to też, bo Mikołaj pije. Tak, i proszę Państwa, i, i bardzo polecam Wam wszystkim, moi kochani. Oczywiście, że przed chwileczką, zanim tu weszłam na film, oglądałam w, Nor- w Portugalii ta trąba, co szła, no to proszę Państwa, nie było litości, wszystko urywała, dachy, bloki, drzewa cięła jak zapałki. Możecie sobie poszukać w Google i zobaczyć, to jest szok, co się dzieje. Co pewnie ileś tysięcy lat tak się dzieje. No my skąd mamy, mamy po prostu wiedzieć, że co ileś tysięcy lat. Drugą kwestią, o której muszę tutaj powiedzieć, proszę się nie wahać, proszę dzwonić, jak kogoś bolą krzyże, czy przepuklinę ma, czy lędźwia, czy nogi, czy kolana. Pozdrawiam wszystkich w Warszawie. Proszę, bo znajomi załatwiają. Mogę dla każdego zrobić takie mazidło, jak ktoś sobie życzy, po prostu, żeby tylko mu ulżyło cierpienie i żeby podleczyć chorobę, którą ma, czy taką, czy inną, proszę Państwa. Jeżeli ktoś nie chce mazidła nakładać, ale skoro tak się wyleczyła jedna, druga, trzecia osoba i poleca jedna drugiej takiej okropności, więc każdy jak widzi sąsiad czy sąsiadka, to widzi, że można się wyleczyć, to czy chce, czy nie, to zakłada, musi założyć na wieczór tę łyżeczkę tego mazidła, przyłożyć. Bardzo polecam ususzyć sobie imbiru ludziom starszym, żeby imbir ma to do siebie, że jak weźmiesz dwa takie płatki imbiru ususzonego, zaparzysz go, to szklaneczkę można popijać całą noc, bo niektórzy mówią, że sobie popijają.
O drugiej, o piątej, gdzieś tam o jedenastej, zanim pójdą spać po łyku. Bardzo jest korzystne, bo rozrzedza lekutko krew, proszę Państwa, tak by obniżało ciśnienie, no to jest może moczopędny ten imbir także, ale nie ma sucho w ustach wtedy, nie robi Ci się helikobakter, gdyby była, to tą helikobakter próbuje zabić, po prostu unieszkodliwić, czyli można pić imbir, albo jeżeli nie imbir, to proszę sobie zrobić z jednego jabłka z cynamonem kompot i wypijać. To bardzo jest korzystne. No, nikomu się nie chce robić, ale jak masz na obiad robisz, yy, zrób więcej, z dwóch jabłek na przykład, yy, i tylko tak się robi, dwa jabłka nieobierane, ale bardzo dobrze umyte, z tym skórką, żeby nie tracić tych witamin, wsypać yy, łyżeczkę cynamonu i razem z tym zagotować dwie trzy minuty. Musi razem z tym być zagotowane, wtedy spróbuj pić, będziesz widzieć, widziała, jak fajnie się będziesz czuć i gdybyś miała jakiś refluks, cokolwiek, pomalutku z tego żołądka się będzie, nie będzie żadnego ucisku w piersi, proszę pić. Nie masz czarnej porzeczki, pij właśnie jabłka z cynamonem. Dłużej, ludzie są młodzi, dłużej po prostu, tak jak już mówiłam, żyją, jak popijają codziennie kompot, imbir, no bo to rozrzedza lekutko krew i o tym mowa. Tym wszystkim, którzy wypoczywają, i Klarenbachowi, i wiele innym osób, po prostu, proszę Państwa, pozdrawiam wszystkich redaktorów z Republiki. Próbują naświetlić całą prawdę, ale cóż z naświetlania, tutaj trzeba jakiejś, proszę Państwa, reakcji, żeby zmienić to wszystko, bo bardzo dużo polityków jest niedoświadczonych i dlatego takie rzeczy się dzieją z tych młodych, z tych innych opozycji czy innych, także że tutaj trzeba inaczej myśleć. Pamiętajcie, te upały są, tak się Wam widzi, że chmurki przysłoniło. Nie, nic nie przysłoniło, proszę Państwa, ponieważ przysłoni chmurkę, ale parno jest, więc trzeba wypijać te elektrolity, wodę, czy, czy tak, czy wodę z jakimś sokiem, czy zrobić sobie soki, czy zrobić sobie sok z buraka. Tutaj właśnie wszystkim przypominam. A jeszcze raz powtórzę, jeżeli ktoś nie ma tego mazidła w słoiczku z korzenia żywokostu, a ma ból kolan, rozszczep, stłuczenia, skaleczenia, zakrzepy czy coś takiego, to się tylko tym zakłada. Jeżeli dłużej trwa, to dłuższy czas, jeżeli krótko się zaczęło, to szybko ustąpi. Więc żeby się nie powtórzyło, to co najmniej zakładamy do miesiąca czasu. No jeżeli ktoś ma artrozę, to ma ciężki orzech do zgryzienia, ponieważ boli wtedy.
Bardziej jak jest, jakby to powiedzieć, pogoda się zmienia, ciśnienie się zmienia atmosferyczne, więc to jest tak z tym powiązane. Proszę Państwa, ja już dzisiaj dziękuję za uwagę. Są wakacje, odpoczywacie, ja tylko króciutkie filmiki nagrywam, to tylko odpowiadam na te pytania. I życzę wszystkiego dobrego, miłych chwil, po prostu jak powrócicie, kogoś będzie coś bolało, będziecie chcieć jakieś zioła lub cokolwiek, zapraszam i pozdrawiam. Władysława Bąk.